Najszybszym zajmuje to niecałą minutę, a tobie ile czasu zajmie? Kliknij subskrypcję, łapeczkę w górę i komentarz, jaką cyferkę widzisz na ekranie. Teraz puszczę chwilę muzyczki, żeby rozproszyć twoją koncentrację, a po muzyczce ciąg dalszy. Widzę, jesteś bardzo szybki, to podkręćmy trochę. I na końcu filmu ukaże się kwadracik i kółeczko. Kliknij w kwadracik, to będzie bardzo krótki filmik i pod nim napisz komentarz.